Siemano, kolano ludzie, nadejszła wielkopomna chwila, w
Ale, ale moi drodzy, dzisiaj...
Siemanko wszystkim, jestem Kasia i dzisiaj kolejny dzień w Minecraft i
Eldorado mordy, witam was bardzo cieplutko z tej strony Matruner kropka p l, witam was w kolejnym odcineczku.
Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki. Ja jestem SafeMod.
Yo, siemano, z tej strony Minecraft Gplay i witam was w kolejnym odcinku.
Hejka, tutaj Lubi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale.
Yo, siemanko, z tej strony witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella! Jest...
Powitajcie moi drodzy, ja jestem Dizisowski.
No siemanko, uszanowanko, z tej strony Tomi and welcome back to...